Mam tylko nadzieję, że to ostatnia z jego niespodzianek. Peter, jesteś tu? Spider-Man powiedział, że żyjesz. Peter, dozorca dał mi zapasowy klucz. Chyba będziemy musieli zmienić zamki. Tri B C. Mieszkanie Petera Parkera i Anny Marii Marconi. No świetnie, to moja nagroda za porwanie przez gobliny i zgubienie torebki. Muszę wymienić prawo jazdy, zablokować karty kredytowe, zdobyć nową komórkę. Brr. Jeśli nie ma cię tutaj, to gdzie? Aha! Halo, Parker Industries. Cześć. Jeneil, tu Anna Maria. Jest tam Peter? Jest, zaraz przyjeżdżam. Chyba powinnam się przebrać, ale nie później.
Najpierw PT. Czekaj, przystojniaku, już jadę. Gdzie są te zapasowe kluczyki? To w żaden sposób nie może się dobrze skończyć. Z każdym usuniętym stosem gruzu rośnie liczba potwierdzonych zgonów w miejscu, gdzie był zakład karny Conway. Podczas wczorajszego ataku goblinów służby miały pewnie pełne ręce roboty. Ale kamera zarejestrowała superprzestępcę znanego jako Electro, który uwolnił zabójczy ładunek, zmieniając więzienie w stos gruzów i popiołu. W tej chwili trudno ocenić, ilu więźniów uciekło oraz ilu osadzonych i pracowników jeszcze żyje. Fakt Channel. Nagranie z kamery monitoringu. Tymczasem w mieście przez cały ranek Avengers starali się szkodliwić resztki sił Goblina i roboty burmistrza Jamesona, zwane Goblin Zabójcami. Roboty, które zbuntowały się w najgorszej możliwej chwili i wspomogły gobliny, atakując Avengers, policję i siły porządkowe. Spokojnie, obywatelu. Znajdujesz się pod ochroną burmistrza i Jonatha Jame Skr.